Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam obudowę Corsair Graphite 600T, edycja biała z oknem. To jest obudowa, którą przeznaczę do swojego komputera. Kupiłem ją używaną, nie nową, na forum. Także kosztowała mnie sporo mniej jak nowa. Niemniej jednak żałuję, że nie kupiłem nowej, ponieważ ma ona tutaj parę rzeczy, które mi się nie podobają. Natomiast no, problem był w tym, że w sklepie, w którym chciałem kupić, nie było jej na stanie, także tutaj nie ma o czym gadać. Słuchajcie, tak ona wygląda. Taki rzut okiem pierwszy zrobimy tutaj na zewnątrz. Jak widzicie, ma okno bardzo fajne, ponieważ ona zasłania te zatoki 5,25 i na dyski. Także tutaj ładnie to wygląda. Mamy przód. Na przedzie zobaczcie, żeby wyczyścić sobie filtr. Wystarczy tutaj to popchnąć, wyjąć. To jest filtr zamontowany. Tu mamy 200 mm wentylator świecący się na jakiś tam kolor, jeszcze nie wiem na jaki, chyba na niebieski zamontowany. Także tak to wygląda. Mamy 4 zatoki 5,25 cala, również z filtrami. Także tak to wygląda. U góry panel, zobaczcie. Mamy 4 USB 2.0, mamy kontroler obrotów, mamy USB 3.0, mamy Firewire, mikrofon i słuchawki. U góry mamy taką dużą meszową powierzchnię wentylacyjną. Tutaj wciskamy, wyjmujemy i mamy dostęp do wentylatora. Tu jest akurat zamontowany wentylator 200 mm, natomiast możemy postawić dwa wentylatory 120 mm. Także też fajna opcja. Możemy sobie tutaj też zablokować panel, żeby nie można było go otworzyć, czyli na kluczyk zamknąć. Natomiast ja tego nie będę używał. Teraz wpychamy, jest załatwione. Drugi panel jest pełny. I przejdźmy teraz na tył. Tutaj tak wam pokażę to jeszcze. Zobaczcie, na tyle co mamy. Mamy oczywiście wejście na otwór na płytę, wentylator wywiewający 120 mm, 8 slotów do kart rozszerzeń, dwa otwory na tuby do ewentualnie watercoolingu i montowany na dole zasilacz. Przy okazji od razu powiem, a i tutaj nie mam jak złapać, cholera, bo stoi na no, dobra, potem Wam pokażę, jak się wyjmuje filtr od zasilacza, ponieważ teraz jest to mi bardzo niewygodne. Także dajcie mi chwilę, teraz otworzę, słuchajcie, panele i pokażę Wam, jak obudowa wygląda. Ok, mamy panel boczny zdjęty, także jak widzicie, to mamy te cztery karty, przepraszam, zatoki 5,25 cala, beznarzędziowo montowane. Mamy możliwość zamontowania do 6 dysków twardych. Tutaj dwie te szyny jak gdyby brakują, ale o tym wiedziałem, kupując tą budowę, także to nie jest dla mnie zaskoczeniem. Ja i tak więcej dysków nie będę używał, także problem tutaj jest akurat mały w tym przypadku. Także tutaj możemy 6 dysków zamontować, co jest fajną rzeczą. Tutaj możemy sobie wyjąć tą środkową klatkę.
Później, a, tu jeszcze jest jedna śruba. Także to możemy sobie wyjąć, słuchajcie. Nie chce mi się teraz kombinować, potem później Wam pokażę, jak już będę montował, słuchajcie, ten cały sprzęt do komputera. To później Wam pokażę, jak wyjąć tą klatkę. Ale można ją wysunąć, także tutaj korci mnie. O, już widzicie, wychodzi. Jest zakurzone, także przepraszam. Także tak wygląda z wyjętą klatką. Żeby mieć lepszy przepływ powietrza w obudowie. Włóżmy to sobie z powrotem. Śruby niech tu zostaną. Mamy masę tutaj miejsc na zarządzanie kablami. Naprawdę jest rewelacja. Pomieścimy tutaj każdy standard płyty od ATX po XL ATX i Extended ATX. Także tutaj każdy rodzaj płyty wejdzie bez problemu. Kable oczywiście od panelu przedniego. Jedyne, co mi się nie podoba, to jest to, że ten kabel USB 3.0 podłącza się z tyłu do płyty głównej i to pewnie do tego służy tutaj ten otwór. Tutaj ten. Natomiast ja postaram się ten kabel zmienić na taki normalny, ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. A zasilacz oczywiście montowany na dole obudowy. Tutaj teraz Wam pokażę, jak wyjąć filtr, czyli mamy filtr wyjęty od zasilacza, wpychamy. Ok, i teraz tak, przejdziemy sobie tutaj z tej strony. Tu już Wam pokazywałem i teraz dajcie mi chwilę, zdejmiemy sobie tylny panel. Ok, w sumie to Wam pokażę, jak to się zdejmuje. Po prostu odbezpieczamy sobie tutaj te zatrzaski i zdejmujemy panel, bardzo prosta sprawa. Z tyłu mamy oczywiście wielki otwór wycięty na to, żeby zamontować sobie chłodzenie na procesorze. Jak wspomniałem już wcześniej, te otwory montażowe. Słuchajcie, mamy bardzo dużo miejsca tutaj pomiędzy trejem płyty głównej a bokiem obudowy. Także spokojnie możemy sobie zarządzać ładnie kablami. Tak to wygląda z tyłu. Ja nie będę teraz się rozwodził zbytnio nad tą obudową. Tutaj mamy, zobaczcie, u góry też otwory jeszcze. Fajne, do 8 pin do płyty głównej, że można przeprowadzić sobie kabel. Także fajna sprawa. Słuchajcie, ja teraz będę montował niedługo już komponenty swoje w tej obudowie ze swojego komputera. Także pokażę Wam już gotowy komputer złożony. Także tyle z mojej strony, bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu.